Czekamy w napięciu. Mentzen. piętnaście cztery, drodzy Państwo! piętnaście cztery kandydata Konfederacji! piętnaście cztery Sławomir Mentzen! Ogromny sukces polskiej prawicy, ogromny sukces Sławomira Mentzena! I ja już zapraszam, moi drodzy, na scenę naszego kandydata przed Państwem, Sławomir Mentzen!
Dobry wieczór Państwu! Bardzo Wam dziękuję, dobry wieczór. Bardzo cieszę się, że się widzimy. Zobaczyliśmy wyniki exit poll. No wiadomo, że to jest dopiero sondaż, więc ostateczne wyniki mogą się trochę zmienić, a nasz, znając nasze sondażownie nawet dosyć mocno mogą się zmienić. Natomiast nie ukrywajmy, dwie rzeczy w tym momencie są pewne. Pierwsza taka, że pomimo tego, że miałem w drugiej turze największe szanse z Rafałem Trzaskowskim, no to niestety nie udało mi się do niej dojść. W związku z czym wynik drugiej tury jest jeszcze niestety niepewny i wszystko się może wydarzyć. Gdyby skład tej tury wyglądał inaczej, to byłoby już pozamiatane, natomiast nie wiadomo jeszcze, co się wydarzy. Druga pewna rzecz jest taka, że chyba zająłem jednak trzecie miejsce, w związku z czym jest to największy sukces w historii naszego środowiska, licząc czy to procentowo, czy w liczbie głosów. To ja chciałbym wam przede wszystkim podziękować, bo nie byłoby tego, gdyby nie wy. Przecież te piętnaście, a może czternaście, może trzynaście, jeszcze nie wiemy, na ilu to się skończy. To przy tej frekwencji, która jest przewidywana, to jest prawdopodobnie między dwa i pół a trzy miliona głosów. To jest olbrzymi wynik, wydaje mi się, że go jeszcze nie doceniamy. Ale podziękowania chciałbym zacząć od podziękowania mojej żonie, Agnieszce, która sama znosiła te wszystkie miesiące, kiedy jeździłem dosłownie po całej Polsce, kiedy byłem w dowolnym powiecie w Polsce, a byłem we wszystkich, no wtedy nie było mnie w moim domu i gdyby nie moja żona Agnieszka, na której leżał wtedy ciężar zajęcie się domem, zajęciem się naszym, naszą trójką wspaniałych dzieci, to tej kampanii by nie było w żaden sposób. Nie dałbym rady włożyć tyle wysiłku w kampanię, gdyby nie Agnieszka. Bardzo ci dziękuję.
Bardzo dziękuję też mojej mamie Elżbiecie, która była przez te ostatnie miesiące chyba na moją najwierniejszą fanką. Oglądała każdy program, każde nagranie, każdą debatę, czytała każdy artykuł, który na mój temat napisali ludzie, więc uwaga do dziennikarzy, jak kłamaliście na mój temat, to mojej mamie się smutno przez was robiło. Więc wstydźcie się tych bzdur, które pisaliście przez te miesiące. Mamo, bardzo cię kocham, pozdrawiam, bardzo ci dziękuję za wsparcie. Ba- Bardzo też dziękuję całemu mojemu sztabowi pod wodzą Bartosza Bocheńczaka. To był zdecydowanie najlepszy sztab, jaki miałem kiedykolwiek, w jakiejkolwiek kampanii wyborczej. Sztab wykonał niesamowitą robotę. Żałuję tylko, że nie miał trochę lepszego, bardziej plastycznego kandydata, którego mógłby zmusić do pewnej trochę większej, bardziej różnorodnej liczby aktywności, no ale niestety nie dało się. Gdybyście mieli takiego Trzaskowskiego, Nawrockiego czy Hołownię, to byście byli teraz w drugiej turze, ale niestety no nie z każdego drewna się da zrobić dobrego piłkarza, więc tak uważam, że bardzo dobrze wam poszło. W szczególności dziękuję mojej ekipie wyjazdowej, która razem ze mną od września jeździła dosłownie po całej Polsce. trzysta czterdzieści osiem wieców. Absolutny rekord wszechczasów. Nie wiem, czy wszyscy zdają sobie sprawę, jak wielki to był wysiłek. My od września mieliśmy może dwa wolne weekendy. Ta grupa ludzi, która jeździła ze mną po całej Polsce, miała prawie rok wyjęty z życia. Przez prawie rok, tak jak ja, nie widzieli swoich rodzin. trzysta czterdzieści osiem wieców, trzysta czterdzieści osiem rozstawiania scen, namiotów, jechania z miejsca na miejsce, obsługi tej całej największej w historii trasy wyborczej. Jestem wam naprawdę bardzo wdzięczny, że przez tyle miesięcy ze mną wytrzymaliście, że nie pokłóciliśmy się za bardzo, że wszystko poszło tak dobrze. To jest naprawdę wielka robota, którą bardzo doceniam. Chciałbym też w szczególności podziękować panu posłowi, przewodniczącemu naszemu, naszego klubu poselskiego Grzegorzowi Płaczkowi, który ze mną odwiedził ponad trzysta, grubo ponad trzysta miejscowości. I w każdej z nich przywitał się najpiękniej jak potrafi. Witaj Polko, witaj Polaku. I za każdym razem na grubo ponad trzysta miejscowości ludzie tak entuzjastycznie, no to najpiękniejsze powitanie reagowali. Dziękuję też pozostałym posłom, europosłom, którzy razem ze mną jeździli po tej Polsce. Tych spotkań już było trochę mniej niż w przypadku Grzegorza Płaczka, ale za wsparcie każdego z was naprawdę bardzo dziękuję. Dziękuję też moim czterdziestu jeden sztabom okręgowym, pięćdziesięciu pięciu tysiącom wolontariuszy, którzy włączyli się w tą kampanię. Dziękuję za każdy plakat, za każdy baner, za na każdą naklejkę na tablicę rejestracyjną, za wszystko, co robiliście w tej kampanii. To była naprawdę świetna robota, świetnie zorganizowana robota, dziesiątki tysięcy ludzi pracujących na ten wynik. To jest naprawdę wasz wielki sukces, z którego możecie być dumni i za który bardzo wam dziękuję. No i dziękuję też Dziękuję też wszystkim darczyńcom, którzy wsparli tą kampanię. Mogę naprawdę powiedzieć, że każdą waszą złotówkę traktowaliśmy niezwykle oszczędnie. Jestem głęboko przekonany, że dobrobyt bierze się z pracy, z oszczędności, z przedsiębiorczości i każdy sukces bierze się właśnie z pracy, z oszczędności, z przedsiębiorczości. My wszystkich tych trzech elementów bardzo dużo włożyliśmy w tą kampanię. Zrobiliśmy kampanię za kilka milionów złotych, za wasze kilka milionów złotych, która w wypadku PiSu czy Platformy kosztowałaby trzydzieści czterdzieści milionów złotych, więc podejrzewam, że absolutnie wszystko, łącznie z tą najlepszą w Polsce konwencją wyborczą, robiliśmy jakieś dziesięć razy taniej niż konkurencja. Każdą waszą złotówkę naprawdę opat-, obracaliśmy, patrzyliśmy na nią z dwóch stron, żeby przypadkiem absolutnie na nic jej nie marnować. Dziękuję też wszystkim ludziom, którzy spotkali się ze mną na każdym z trzystu czterdziestu ośmiu wiecy, na konwencji w Bełchatowie, na konwencji otwierającej tą kampanię w Warszawie, podczas tego Q and A razem trzysta pięćdziesiąt jeden spotkań i na każdym były setki ludzi. To jest coś absolutnie nieprawdopodobnego. Ja nigdy w życiu nie myślałem, że w małej miejscowości może przyjść, spotkać się ze mną tysiąc ludzi. Jesteście naprawdę niesamowici, niezależnie od pogody. Czy padał deszcz, czy wiał wiatr, czy padał śnieg, czy była wichura, czy był upał. No mieliśmy parę spotkań w upale, w pełnym słońcu. Wy tam zawsze byliście. Czy była czternasta, piętnasta, czy godzina dwudziesta, wy wszyscy byliście w wielkich miastach, w małych miasteczkach, w miejscowościach trzy czy pięciotysięcznych. Was zawsze były setki. Bardzo żałuję, że nie z każdym z was mogłem sobie zrobić zdjęcie, że już musiałem pędzić na kolejne spotkanie do kolejnego powiatu. Bardzo za to przepraszam, może będzie jeszcze możliwość się kiedyś spotkać. W każdej miejscowości byłem tyle czasu, ile mogłem i bardzo tym setkom tysięcy ludzi z tych wszystkich spotkań bardzo dziękuję, że poświęciliście czas po to, żeby się na naszym wiecu pojawić. I na końcu dziękuję wszystkim wyborcom. Jeszcze nie wiemy w tym momencie, ilu was jest, czy dwa, czy dwa i pół miliona, czy może dwa osiemset, to zobaczymy rano, kiedy skończą się liczyć głosy, ale każdemu z was również dziękuję za to, że podfatygował się do tego lokalu wyborczego. W szczególności dziękuję ludziom, którzy głosowali za granicą, którzy cięż-, często musieli przyjechać setki kilometrów po to, żeby dostać się do lokalu wyborczego, po to, żeby oddać ten głos. Każdemu z państwa naprawdę bardzo za to dziękuję i gratuluję.
Że przez czas tej kampanii wyborczej nie daliście się omamić, nie daliście się okłamać mediom, byliście odporni na tą mainstreamową propagandę, na to sączenie jadu, na te obelgi, na te seanse nienawiści, na te paszkwile, które emitowało T V N, T V P, które publikowały Gazeta Wyborcza czy Newsweek. Bardzo każdemu z Państwa gratuluję, że okazaliście się odporni na tą paskudną, wstrętną, obrzydliwą propagandę, którymi byliście raczeni przez ostatnie miesiące. To miały być bardzo trudne wybory i to rzeczywiście były naprawdę bardzo trudne wybory. Kiedy ogłaszałem swój start jeszcze w sierpniu, praktycznie nikt we mnie nie wierzył. Pamiętam te opinie dziennikarzy, redaktorów, ekspertów, mieszkańców Twittera, że skończę mniej więcej na pięciu procentach, że będę gdzieś pod sam koniec w tym wyścigu. Pamiętam pierwsze sondaże, w których miałem tam marne kilka procent, gdzie byłem szósty czy siódmy w kolejności. Od tego zaczynaliśmy i od tego sierpnia, od tego września przeszliśmy naprawdę bardzo długą drogę. Po kolei próbowano mnie zabić albo różnymi kontrkandydatami, albo różnymi kompromatami, wyciąganiem z kontekstu, manipulowaniem moimi wypowiedziami, podstawianiem jakichś różnych kandydatów. Próbowano na różne sposoby, ale się nie udało. Ale przyznaję, kampania była naprawdę bardzo ciężka. Wydaje mi się, że najcięższa w moim życiu. Natomiast to dobrze, bo im więcej ludzi nas atakuje, tym znaczy, że dla większej liczby ludzi jesteśmy prawdziwym zagrożeniem. Gorzej byłoby, gdyby nikt się nami nie przejmował, bo to by znaczyło, że nic nie znaczymy i nikomu nic nie możemy zrobić, ale na szczęście ten etap już mamy za sobą. Teraz staliśmy się zagrożeniem i widać to było w praktycznie każdym tygodniu tej kampanii. Pomimo tego, że kampania była trudna, w mojej ocenie skończyła się naprawdę olbrzymim sukcesem. Najwyższy wynik w historii, najwyższy procentowy wynik w historii, największa liczba głosów w historii. Mam nadzieję, że exit polle nie okażą się aż tak <laughs> chybione, jak niektórzy by podejrzewali. Te liczby mniej więcej się potwierdzą i za bardzo się źle nie zestarzeją. Natomiast wynik sam w sobie jest drugorzędny. Zawsze to mówię, czy w polityce, czy przede wszystkim w biznesie, że są rzeczy, nad którymi nie mamy kontroli. Poziom naszych przychodów, nie wiem, wycena akcji, czy wynik sondażu, czy też wynik w wyborach, to jest coś, co jest efektem naszej pracy, a nad tą pracą mamy kontrolę i to z tej pracy możemy być albo nie być zadowoleni i z pracy, którą wykonaliśmy w tej kampanii, jestem wybitnie zadowolony. Niektóre rzeczy nie wyszły, przyznaję, natomiast szczęście jest takie, że to ja je zawaliłem, to znaczy jestem odpowiedzialny za największe błędy w tej kampanii, za największe pomyłki tej kampanii, największe niedociągnięcia, niedopatrzenia, to jest na szczęście moja wina, nikomu się nie mogę skarżyć.
Natomiast mimo tego, mimo tych błędów, mimo tych pomyłek naprawdę wiele rzeczy wyszło. No przede wszystkim obiecałem, że będę w każdym z powiatów i byłem w każdym z powiatów. Niezależnie od stanu mojego zdrowia, od okoliczności, od atmosfery, od warunków pogodowych, od niezależnie od tego, co się działo, gdy obiecałem wyborcom, że się tam pojawię, to tam po prostu byłem i z tego osiągnięcia, z tego rekordu, którego myślę, że już nikt nigdy nie pobije, a przynajmniej nie za mojego życia, jestem naprawdę dumny. Ta jedna rzecz naprawdę ze mną zostanie. W tych miastach olbrzymim sukcesem jest również frekwencja na tych wiecach. W ostatnich miesiącach ciężko było znaleźć miejscowość, nawet najmniejszą, nawet o godzinie czternastej, gdzie było mniej niż pięćset osób. Jeżeli się to porówna do liczby ludzi na wiecach moich kontrkandydatów, to jest to wręcz oszałamiający wynik. W wielu małych miejscowościach było grubo ponad tysiąc osób. Były wieca w takich miejscowościach jak Wolsztyn, Tuchola, Biłgoraj, Chrzanów, gdzie było ponad tysiąc, czasami tysiąc pięćset ludzi, a to są naprawdę niewiele miasteczka. Ciekawostka, w tych miejscowościach ludzi na wiecu było czasem ponad dwa razy więcej niż wyborców Konfederacji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Tak było chociażby w Biłgoraju. Ponad dwa razy więcej osób było na wiecu niż wcześniej na Konfederację oddało głos. Trudno to nazwać inaczej niż oszałamiającym sukcesem, no ale były też większe, ale nie tak duże miejscowości. No, chyba największe wrażenie zrobiło na mnie trzy i pół tysiąca ludzi na wiecu w Tarnowie, do tego trzy i pół tysiąca ludzi pełnych naprawdę wielkiej energii. Bardzo dziękuję uczestnikom spotkania w Tarnowie. Był to jeden z najpiękniejszych, najprzyjemniejszych, najliczniejszych wieców, no ale nie tylko w Tarnowie była taka frekwencja. Bardzo zaskoczyła mnie liczba ludzi chociażby w Olsztynie, no i w większych miastach. Bydgoszcz, prawie cztery tysiące niezwykle entuzjastycznych ludzi. Wydaje mi się, że nigdy w historii Bydgoszczy żaden torunianin nie był tak entuzjastycznie w Bydgoszczy witany jak ja wtedy. Wydaje mi się, że te scen, scen nigdy nie zapomnę. No ale też olbrzymie, nielegalne dzięki temu komuniście Jaśkowiakowi spotkanie w Poznaniu, olbrzymie spotkania w Białymstoku, w Rzeszowie, w Lublinie, w Krakowie, we Wrocławiu, w Szczecinie. Tych spotkań naprawdę było bardzo dużo, każde kolejne zaskakiwało swoją frekwencją. Olbrzymie spotkanie też w Radomiu, mógłbym tak wymieniać, ale wieczoru by nam nie starczyło, bo tych spotkań było naprawdę bardzo dużo. Pierwsze chyba tak duże spotkanie, które mnie zaskoczyło chyba na początku stycznia w Olkuszu, gdzie zobaczyłem pełen rynek w styczniu na mrozie. Świetne spotkanie również na mrozie, jeżeli dobrze pamiętam, w Wysokich Mazowieckich, chyba minus cztery, minus pięć stopni, setki ludzi stało na tym placu. Wspaniałe spotkanie Żywiec, Tarnowskie Góry, no gdzie się nie ruszyłem, tak naprawdę było świetnie. No i ostatnio w Toruniu, gdzie prawie tysiąc ludzi stało na deszczu.
Nie spodziewałem się, że tyle osób może wytrzymać taką ulewę, ale tak się właśnie wydarzyło. Uczestnikowi każ- z każdego z tych spotkań bardzo dziękuję. No ale ta kampania to nie była również trasa, to była również działalność w internecie, gdzie znowu udało się odnieść sukces. To były olbrzymie, rekordowe zasięgi. Wydaje się, że konkurenci mogli pomarzyć o tym, żeby mieć tak wysokie organiczne zasięgi. Musieli się posiłkować płatną reklamą, jakąś tam nielegalnie finansowaną z zagranicy, bo nie byli w stanie wytworzyć organicznie takiego zainteresowania. To również poczytuję jako wielki sukces tej kampanii. Udało nam się stworzyć nowe formaty polityczne, no, chociażby Dzień z Mentzenem jeden, Dzień z Mentzenem dwa, Dzień z Mentzenem trzy, po kilka mil- po miliony wyświetleń tych materiałów. Po raz pierwszy pokazaliśmy wtedy ludziom, jak wyglądają od środka wybory prezydenckie, jak wygląda kampania wyborcza, jak wygląda od środka Sejm, jak wygląda praca posła. To są absolutnie unikatowe materiały, których wcześniej nie było, ale także wycieczki chociażby z Anną Bryłką do Lwowa, czy wycieczka do Eisenhüttenstadt, więc tych aktywności w internecie było naprawdę bardzo dużo. To nie koniec sukcesów. Udało się, na szczęście, patrząc po tych wyników, nie dać się zjeść przez tą straszną polaryzację. Udało się nie dać być zmiażdżonym przez ten oligopol, wydaje się, w najbardziej polaryzujących wyborach. Próbowali jedni i drudzy, natomiast im się to nie udało i dalej żyjemy. Co więcej, żyjemy coraz lepiej, jest nas coraz więcej i wydaje się, że jesteśmy coraz większym zagrożeniem dla naszych konkurentów. Udało się ten wynik osiągnąć pomimo tylu przeciwności, pomimo tak licznej grupy kontrkandydatów, pomimo nieprzychylności tych mediów i ogólnie poczytuję ten wynik, pomimo tego, że nie wszedłem do drugiej tury, jako naprawdę wielki sukces. Zresztą od początku kampanii mówiłem, że włożę w nią wiele pracy, że zrobię wszystko, żeby wejść do drugiej tury, natomiast żeby to było możliwe, to któryś z moich kontrkandydatów, tych dwóch najważniejszych, musi naprawdę się poślizgnąć, musi powtórzyć manewr pani Kidawy-Błońskiej z roku dwa tysiące dwudziestego, co się nie wydarzyło. To znaczy obaj kandydaci się skompromitowali, ale to były za małe kompromitacje, żeby przekonać wyborców do głosowania na mnie, więc tym razem się nie udało. Kończąc powoli, chciałbym jeszcze zaapelować, żebyśmy razem zrobili jeszcze jedną dobrą rzecz. Wczoraj wystawiłem swoją hulajnogę, którą pędziłem ze spotkania na spotkanie na licytację. Dochód z tej licytacji będzie przeznaczony na terapię genową, na leczenie małego Maksia. Obecna cena to około sto tysięcy złotych. Jeżeli kogoś stać na zakup tej historycznej już teraz hulajnogi, która mi się nie przyda, to zachęcam do licytowania. Kogoś nie stać, to zachęcam do zbiórki na leczenie Maksia. Linki można znaleźć w moich mediach społecznościowych. I na pewno wiele osób interesuje się, co po pierwszej turze, a przed drugą turą, kogo poprę, kogo nie poprę, do czego będę nawoływał przez te najbliższe dwa tygodnie, więc już zaspokajam odrobinę zaledwie cierpliwości. Pierwsza uwaga jest taka, że wyborcy to niestety, a chyba na szczęście, nie są worki ziemniaków, ich się nie przerzuca z miejsca na miejsce. Każdy z naszych wyborców jest osobą świadomą, rozumną i samodzielnie podejmie decyzję, na kogo zagłosować, czy w ogóle głosować w drugiej turze. Natomiast pomimo tego zamierzam pomóc naszym wyborcom podjąć decyzję w drugiej turze, natomiast szczegóły ogłoszę niebawem, nie będzie to dzisiejszego wieczora. Proszę mnie nie pytać, bo i tak nie odpowiem. Niebawem ujawnię więcej szczegółów, co zrobię w najbliższych dniach.